Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kolejnym rysowanko gadanku, ale najpierw, moi drodzy, witam w Krasnymstawie. Lecimy po paczuchy. Idziemy do tego oto paczkomatu, mój standardowy paczkomat, odbierzemy trzy fajnostki. Dwie z nich, one są takie dosyć podobne, <laughs> ale są nie fajnym hiciorem, który znalazłem niedawno. Pokażę wam, ale w następnym prawdopodobnie filmie. Natomiast jedną wam pokażę dzisiaj, opowiem trochę o niej i sobie oczywiście coś porysujemy, więc wracamy do domku i bierzemy się za robotę. A w moim przypadku za robotę, to znaczy za gadanie. No i oczywiście coś tutaj machniemy, sobie narysujemy. W tym oto zestawie, to jest zestaw, który chcę wam tutaj zaprezentować. Niektórzy was już znają, był już o tym film, pokazywałem, odpakowywałem. O, prezentuję wam jeszcze mój słodki kubek z piechem, który nam się tutaj przyda do rysowania zwierzaków fajnych. Pies nie ma jeszcze imienia, trzeba by było mu coś nadać. Ale ja chcę wrócić tutaj do tego zestawu. Nagrywałem już o tym film, ale chcę wam przypomnieć, bo niektórzy nie wiedzą, nie znają. Jest mnóstwo nowych osób tutaj na kanale, jak również u mnie na Instagramie. Ostatnio, o, dzięki wam wielkie, kochani, przybyło was ponad dwanaście tysięcy w ciągu tygodnia i cały czas przybywa, więc tam Instagram e, rośnie w siłę, więc jest sporo nowych osób. Zróbmy sobie przegląd tego oto zestawu. Jest to zestaw wyprodukowany, moja duma wspaniała, z moją kochaną firmą Koh-i-Noor, z którą mam do czynienia od zawsze. Pierwsze rysunki, pierwsze ołówki, pierwsze materiały w ogóle jakie miałem, to oczywiście były Koh-i-Noora. I gdzieś ten sentyment mi zostaje i, i z dumą wam prezentuję efekt współpracy tutaj właśnie z Koh-i-Noorem. Zrobiliśmy taki zestaw. Zestaw do szkicowania, przeznaczony szczególnie dla osób początkujących, ale nie tylko oczywiście, bo są tutaj oczywiście te wszystkie materiały moje ulubione, które ja stosuję na, to, na co dzień i wielu profesjonalistów stosuje na co dzień, więc tutaj takie wybrane są rzeczy, uważam must have, żeby na co dzień móc sobie porysować, poszkicować i to, co tutaj się znajdzie, to oczywiście wykorzystamy sobie w dzisiejszym filmie i w następnych. Dobra, zaglądamy do środka w tym zestawiku. Słuchajcie, po pierwsze, macie tutaj taką ulotkę, ja jej nie pokażę drugiej strony, bo tam są kody promocyjno-obniżkowe na nasze kursy Rysuj z Krissem. Jest tam kod dwudziestopięcioprocentowy, jednorazowo raz na stałe, na zawsze pięć procent rabatu, więc kto kupuje ten zestaw, to ma również zniżki na wszystkie nasze szkolenia na rysuj z Krissem kropka p l. Druga sprawa to szkicownik, który mi się osobiście strasznie podoba ze względu na jego takie smaczki. Biały szkicownik, trochę taki przypominający zeszyty szkolne, strasznie mi się sentyment włączył. Ta niebieska gumka tutaj, to jest coś, co kocham i te niebieskie dodatki, zobaczcie te przeszycia tutaj, no super to wygląda. Moi drodzy, szkicownik w formacie A pięć, tylko i wyłącznie taki jest dostępny, kartki typowe do szkicowania, żeby się rozrysować, żeby coś porysować. I ja w tym szkicowniku będę tutaj, przynajmniej część filmów na pewno sobie nagramy, dzisiaj sobie coś w nim narysujemy. Macie tutaj jeszcze w tym zestawie piórnik z najważniejszymi przyborami, żeby to się nie gubiło, nie pałętało, to mamy specjalny taki również bielutki piórnik.
I najważniejsze ołówki. Ołówki, które uważam są najbardziej potrzebne. Oczywiście gumka, temperówka, zwykła gumka i zwykła temperówka, aczkolwiek gumka polimerowa, która świetnie działa. Gumka chlebowa, która uważam jest podstawą, ołówek automatyczny, którego też będziemy często używać. I ołówki żółte, kohinorkowe, oczywiście te najważniejsze, te moje najbardziej ulubione. W twardościach, których ja osobiście najczęściej używam, więc też Wam polecam. Nie używam takich rzeczy jak, nie wiem, dziesięć H, pięć H. Uważam, że to jest w ogóle bez sensu dla nas rysowników. Miększe są lepsze. Tutaj oczywiście wkłady i gumka w kredce to jest też coś, co, co warto mieć, co uważam. Bez tego ja się w ogóle nie, nie potrafię obejść. Używam praktycznie w każdym rysunku. Dobra, moi drodzy, tyle autoreklamy. Weźmiemy sobie ten szkicownik i w nim zaczniemy i trochę Wam opowiem o tych moich planach, o których wspomniałem w poprzednim odcinku, który obiecałem Wam powiedzieć. No i oczywiście tutaj powstanie pierwszy rysunek i w tym szkicowniku w ogóle powstanie seria, tak planuję, seria takich fajnych rysunków w stylu, jaki zacząłem w poprzednim odcinku i który będę robił w dzisiejszym. Mam nadzieję, że uda się cały ten szkicownik zapełnić fajnymi, szybkimi, zabawnymi rysunkami, takimi, które już znacie. Ja tutaj sobie powolutku zacznę. Oczywiście zapraszam do wspólnego rysowania razem ze mną. Tutaj krok po kroku. Słuchajcie, ja to od zera wszystko rysuję, więc można powtarzać, można zgapiać po mnie i sobie takie zwierzątko narysować, bo będzie dzisiaj znowu zwierzątko i będzie znowu żyrafa. Nie wiem, dlaczego znowu żyrafę rysuję, ale tak mi się tamta podobała poprzednio, że postanowiłem zrobić następną. Z reguły tak mam, że jeśli rysuję jakieś zwierzątko czy jakiś temat, rysuję w jakiś jeden sposób, to od razu przychodzi mi do głowy piętnaście różnych innych ujęć, różnych sposobów narysowania danego tematu, więc jakoś tak zwykle idzie cios za ciosem. Ostatnio na Instagramie zrobiłem serię taką, też za chwilkę o tym powiem, bo do tego tematu chcę nawiązać dzisiaj. Zrobiłem serię takich zabawnych reniferów, bałwanków, piesków, pojawiły się oczywiście też kotki. Straszną furorę to zrobiło, strasznie wam się to spodobało, tam w ogóle mnóstwo ludzi przybyło dzięki tym rysunkom. Witam serdecznie w ogóle wszystkich tych, którzy doszli do mojego kanału, do mojego Instagrama. Rany tam zrobiliśmy w tydzień, znaczy zrobiliśmy, no sami przyszliście, w tydzień ponad dwanaście tysięcy ludzi doszło do Instagrama, cały czas dochodzi. Więc, więc fajnie jest, fajnie się dzieje, strasznie wam się podobają te proste rysunki. Oczywiście nie rezygnuję z realistycznych portretów, z realistycznych zwierzaków, oczywiście to cały czas będzie, ale póki zima, póki ten sezon świąteczny, no i póki ta fala jest, to chcemy wykorzystać i pobawić się tymi szybkimi, prostymi rysunkami. Ja o tym mówiłem w poprzednim odcinku. Wspominałem o tym, że, że strasznie wam się te rysunki spodobały.
I tłumaczyłem też dlaczego, przynajmniej, znaczy tłumaczyłem w, z takiego mojego punktu widzenia, dlaczego tak się dzieje, dlaczego tyle osób doszło, dlaczego tyle osób to polubiło, dlaczego tyle osób to rysowało. Z mojego punktu widzenia, jak mi się wydaje, że to jest. No bo oczywiście nie siedzę wam w głowach, nie wiem dlaczego wam się to podoba. Może powinienem zrobić taką ankietę i zapytać was, co wam się w tym podoba, dlaczego wam się to podoba. Jeśli macie ochotę, to napiszcie oczywiście w komentarzu, dlaczego te zabawne, szybkie zwierzaczki takie wam się podobają, co w nich takiego widzicie. No i w ogóle napiszcie mi parę słów, czemu akurat taki temat wam tak dobrze wszedł. Natomiast mi się wydaje, tak jak mówiłem to ostat- w ostatnim filmie, że chodzi o to, że takie bardzo realistyczne rysunki, czy to portrety, czy rysunki zwierząt, wydają się ludziom trudne do zrobienia. Wydają się ludziom, szczególnie takim początkującym, którzy dopiero zaczęli rysować lub, lub rysują jakiś czas i my w ogóle twórcy to mamy taki problem, że nawet jeśli rysujemy już bardzo długo, nawet jeśli już mamy wprawę i robimy to dosyć dobrze, to ciągle nam się wydaje, że, że ten nasz rysunek ciągle nie jest na dobrym poziomie. To chyba wszyscy twórcy tak mają, nie? Artyści są z tego znani, że malują obraz, oczywiście są wiecznie niezadowoleni z tego obrazu. Ja to uważałem zawsze za pozytywną cechę, bo my dążymy do takiej doskonałości, której oczywiście nigdy nie uzyskamy. Zawsze będzie jakieś ale, zawsze coś można zrobić lepiej, zawsze można namalować coś lepiej, zawsze jest ktoś lepszy, zawsze jest jakiś obraz, który nam się bardziej podoba i tak dalej, i tak dalej. Wynika to też z tego faktu, że w głowie mamy jakąś tam wizję, która w głowie oczywiście wygląda perfekcyjnie, cudownie i w ogóle tam, wiecie, fajerwerki i muzyka, chóry anielskie. Potem przekładamy to na płótno, na papier i okazuje się, że to jest takie zwyczajne. No i jesteśmy strasznie niezadowoleni. Ale e, druga sprawa to jest właśnie to, że no zawsze nam się wydaje u sąsiada trawa bardziej zielona. Zawsze nam się wydaje, że jak ktoś coś narysuje, to to jest lepsze. Zawsze nam się wydaje, że my tak nie damy rady. Ja też zwykle tak mam. Często nawet jak zabieram się za jakiś temat, chcę jakiś temat narysować, to oczywiście pierwsze myśli, jakie mam w głowie, jeśli też takie macie, to nie zwariowaliście, nie jesteście odosobnieni, w ogóle nie jesteście dziwakami. Większość z nas tak ma. A jeżeli chcę zrobić jakiś temat, to od razu mam w głowie myśli typu nie dam rady, zajmie mi to milion lat świetlnych, nie potrafię, takimi materiałami przecież nie umiem się posługiwać, a tutaj no, no na pewno mi nie wyjdzie i, i w ogóle to będzie nie tak. To są pierwsze myśli. Oczywiście to wszystko się dzieje, słuchajcie, do czasu, dopóki nie usiądę i nie zacznę rysować. Ja już nawet mam taki system opracowany i wielokrotnie wam to mówiłem, bo często też pytaliście o to, jak zwalczyć art blocka, jak sobie poradzić właśnie z taką niechęcią do rysowania, co zrobić, kiedy, no właśnie, kiedy nam się nie chce, kiedy nie mamy siły, kiedy wydaje nam się, że jesteśmy beznadziejni, że nie damy rady, co wtedy zrobić? Ja mam taką metodę, którą wypracowałem sobie, kiedy jeszcze rysowałem na zamówienia, tak zawodowo i, i zdarzało się, że robiłem, musiałem robić trzy cztery prace dziennie. No i pojawiały się różne tematy, oczywiście ze zdjęć klientów, więc różnie z tymi zdjęciami były. Jedne były fajne, drugie nie bardzo. Jedne były dobrej jakości, inne kiepskiej. Wiadomo, do jednego rysunku chciało się usiąść, bo był jakiś naprawdę fajny i chciałem go zrobić. Do innych prac czasem mi się nie chciało zabierać. Czasem nawet, słuchajcie, tak było, że trzeba było, nie wiem, czy to widać, mój kubeczek, trochę chyba ostrość nie łapie, ale fajnego piesa wyhaczyłem. Mój ulubiony kubek w tej chwili. Właśnie przy rysowaniu zwierzaków się przyda. Nadajcie mu jakieś imię temu piesu. Co mówiłem? A, że czasami nawet tak się zdarzało, że na przykład były trzy portrety w sensie jednej osoby do wykonania, czy cztery portrety, bo ktoś chciał obdarować portretem dziecka babci i dziadków, ciotków, wujków i trzeba było zrobić na przykład jeden portret w trzech, czterech, pięciu wersjach taki sam. No, wiecie, narysować jeden portret jest fajnie, ale narysować pięć takich samych to już się robi nudne i często nie chciało mi się do tego podchodzić. I często też tak było, że był jakiś temat, jakieś zdjęcie, jakiś rysunek, który, za który nie chciało mi się zabierać. No i oczywiście są takie dni, gdzie po prostu mamy totalną mgłę mózgową, zaćmę na oczach i niechęć do, do czegokolwiek, wstajemy i nic kompletnie nam się nie chce. Co wtedy robić? Ja wypracowałem sobie wtedy taką bardzo prostą metodę, która naprawdę działa, którą, do której oczywiście trzeba się zmusić na początku, ale wierzcie mi, działa. Ja wam to podsuwałem gdzieś, nawet chyba rolkę nagrywałem na ten temat na Instagramie, pisaliście, że, że rewelacyjnie działa. Prosta rzecz, a naprawdę, a naprawdę pomaga. Jeżeli macie takie dni, że nic wam się nie chce, nie chce wam się zabierać, macie jakiegoś totalnego art blocka, nie macie motywacji, o to jest w ogóle już fajna rzecz, motywacja, to jest temat rzeka. Może też sobie kiedyś na temat motywacji porozmawiam. Chociaż ja też już się wypowiadałem miliony razy o tym, że motywacja jest przereklamowana. Ale często właśnie czekamy na jakąś tam wenę, na motywację, na to, żeby nam się chciało coś robić. No ale często jest tak, że nam się nie chce. No i co wtedy robić? Moi drodzy, metoda jest mega, mega prosta. Trzeba sobie wtedy powiedzieć, ok, usiądę do tego rysunku, ale tylko na pięć minut. Nie? Po prostu, żeby przed samym sobą nie było wstydu, że dzisiaj nic nie zrobiłem, to usiądę na te pięć minut, popchnę to do przodu, zrobię chociaż dwie kreski, zacznę, chociaż szkic spróbuję zrobić i tyle, nic więcej, ok? Mamy cały dzień przed sobą, więc zrobienie, nie wiem, tam delikatnego szkicu, zrobienie kilku kresek, usiąść na pięć dziesięć minut to nie jest wielki wysiłek, nie? Do tego jesteśmy się w stanie zmusić. Przeraża nas cały rysunek, czy cały obraz, jaki mamy do wykonania, który mamy, który nam zajmie na przykład, nie wiem, godzinę, dwie, trzy, pięć, no to to nas może przerastać. Ale powiedzieć sobie, okej, siądę tylko na pięć minut, żeby nie było wstydu. Myślę, że z tym nikt nie będzie miał problemu. Spróbujcie. Weźcie sobie słuchawki, nie wiem, włączcie ulubioną muzykę, zróbcie sobie wcześniej herbatkę i tylko na pięć minut usiądźcie do rysowania. Moi drodzy, wierzcie mi lub nie, kto nie próbował tego sposobu, to musicie mi na słowo wierzyć. Kiedy w ten sposób usiadam, zmuszam się i usiądę do rysowania, powiem sobie tylko pięć minut, tylko parę kresek, to kończę po dwóch, trzech godzinach z gotowym rysunkiem i nawet nie wiem, kiedy to powstało. Z reguły tak jest. My po prostu, o matko, co my potrafimy wymyślać przed rozpoczęciem pracy, jakie to będzie trudne, jakie to będzie skomplikowane, jak nie mamy siły, jak nie damy rady, jak nie mamy umiejętności, milion takich rzeczy demotywujących. My się potem dziwimy, że my nie mamy siły ani chęci, żeby usiąść coś zrobić. No oczywiście, że nie mamy, bo sobie tak nawaliliśmy do głowy tych negatywnych treści, że już, wiecie, w ogóle światełka w tunelu nie widać. Ale jeśli usiądziecie na pięć minut, no to kochani moi, robiliście to dziesiątki tysięcy razy. No może nie wszyscy, okej? Niektórzy dopiero zaczynają. Ale robiliście to już ileś razy. Czyli braliście ten ołówek do ręki, braliście ten pędzel do łapek i malowaliście i wychodziło. Lepiej, gorzej, ale wychodziło. Dawaliście radę. Więc i tym razem, gwarantuję, dacie radę. To tylko gdzieś tam myśli w głowie siedzą, które twierdzą, że nie dacie rady. Więc jak macie taki trudniejszy okres, to powiedzcie sobie, zmuszę się tylko na pięć minut, usiądę i coś zrobię. I zobaczycie magię tego sposobu. Ale, bo odszedłem od tematu głównego, zrobiła się z tego rozkminka, bo chciałem powiedzieć o czymś innym. Oczywiście chciałem powiedzieć o tych rysunkach, które tutaj robię, a zacząłem od tego, że dlaczego wam, dlaczego wam się to tak podoba, dlaczego ludziom to się tak podoba, dlaczego to tak chwyciło, dlaczego tyle osób sobie to zapisało, dlaczego tyle osób to narysowało i tak dalej, i tak dalej. No właśnie dlatego, że w większości wydaje się, że takie realistyczne prace są mega skomplikowane, trzeba poświęcić na nie dużo czasu, trzeba mieć mega talent, cierpliwość i w ogóle. Um, oczywiście tak, po trochu wszystko to jest prawdą, bo no mi jest łatwo mówić. Ja od piętnastu dwudziestu lat rysuję, więc czasem jak mam narysować realistyczny portret czy realistycznego zwierzaka, po prostu siadam i to robię, nie zastanawiam się nad tym. Natomiast osoba, która nigdy tego nie rysowała lub zrobiła dwa, trzy do tej pory, no to ma problem, nie ma aż takich umiejętności, nie ma takiego doświadczenia. Musi się zastanawiać nad każdą kreską, nad każdym kolorem, jak zmieszać, jakie kredki, jaki papier i tak dalej, czego ja po prostu nie mam. Siadam i rysuję już z kwestii przyzwyczajenia i lecę z automatu. I wielu osobom wydaje się, że właśnie no, to jest zbyt skomplikowane dla nich.
Więc fajnie jest to obejrzeć, fajnie jest to zobaczyć u kogoś, ale samemu nie, to za trudne dla mnie. Natomiast kiedy ludzie widzą takie proste rysuneczki, proste, ale zabawne, takie, które gdzieś tam uderzają w emocje, są no, ciekawe, są może trochę dziwne, ale takie... Ktoś mi ostatnio tu określił, nie pamiętam gdzie, chyba na Instagramie ktoś napisał, pozdrawiam, kto to napisał, nie zacytuję dokładnie, ale chodziło o to, że kiedy się na nie patrzy, to od razu się Micha cieszy. Więc jest to proste, jest to coś, co od razu nas rozbawia, od razu poprawia nam nastrój, rozświetla nam ten dzień i wydaje się zrobione, zobaczcie, w kilku kreskach, z bardzo prostych elementów. Ja to zacząłem z bardzo prostych jakichś tam brył, gdzie nie trzeba znać jakiejś anatomii, nie trzeba bawić się w jakieś super światłocienie, nie trzeba poświęcić wielu tysięcy godzin ćwiczeń na kreskowanie, bo robię to kilkoma szybkimi krechami. Wygląda to bardzo, bardzo prosto. Oczywiście trzeba nabrać wprawy do tych rysunków, żeby zaczęły fajnie wychodzić, więc też na początku jak zaczynacie je rysować, to, to dajcie sobie też trochę tego czasu, że kilka tych pierwszych rysunków może nie wyjść aż tak super, jak wam się wydawało, może się okazać, że to nie jest aż tak proste, jak wam się wydawało, ale generalnie jest to oczywiście o wiele szybsze i o wiele prostsze niż takie mega realistyczne rysunki. Dlatego myślę, że ludziom jest się łatwiej utożsamiać właśnie z takimi mega prostymi, ale zabawnymi pracami, takie, które wyglądają inaczej niż to widzimy na co dzień i są łatwe do powtórzenia w miarę. Bo ja na Instagramie pokazywałem właśnie takie posty krok po kroku, od zupełnego zera, od tych pierwszych kształtów, jak zacząć, jaki kształt narysować, potem jak ten kształt przekształcić w coś bardziej konkretnego, jak dodać cieniowanie, na co zwrócić uwagę i tak dalej. Takie kilka e, zdjęć krok po kroku, co po kolei robić i ludzie to powtarzali, rysowali i fajnie to wychodziło. No i z racji tego, że wam się to tak spodobało, pomyślałem, że możemy zrobić e-booka z tego. Nie tylko jednego, możemy zrobić kilka e-booków. Na razie jest pomysł na jeden, zobaczymy jak to się sprawdzi, już tłumaczę, o co chodzi. Jakiś czas temu mój dobry znajomy z pewnej firmy, który ma dojścia do sieci pewnych sklepów, stwierdził, że jeśli zdecyduje się kiedyś wydać książkę, to on mi pomoże właśnie na tę sieć sklepów ogólnopolską wrzucić tą książkę i, i zaangażuje się w to. Strasznie mu jestem za to wdzięczny, za ten pomysł. I on mi nie daje mm, spokoju już od dłuższego czasu, aczkolwiek uważałem cały czas, że no ja książki nie napiszę, bo raz, że no o czym ja mógłbym książkę napisać, nie miałem pomysłu na to. Stworzenie książki, jak niektórzy sugerowali, o nauce rysunku, uważałem za bez sensu, ponieważ no po to tworzę kursy, w których jest wiele, wiele godzin wideo, żeby wam to wszystko pokazać, co robię na co dzień. Uważam, że nie da się e, nauczyć kogoś rysowania na kilkunastu kartkach książki.
Ja sam uczyłem się na początku rysować z książek, ale to było w latach, kiedy internetu jeszcze nie było, kiedy nie było tutoriali, nie było filmów, nie było szkoleń online, więc w ogóle zobaczyć, jak ktoś pracuje, jak ktoś rysuje czy maluje, było rzeczą niewiarygodnie trudną. W tej chwili jest to dostępne na wyciągnięcie ręki i uważam, działa o wiele lepiej niż książka. Z książki, gdzie możemy zrobić pięć sześć przykładów takich, wiecie, na kilku stronach. No fajnie, możemy to skopiować, możemy to narysować krok po kroku, ale nauczyć się rysować z tego bardzo realistycznie, bardzo poważnie, no jednak się nie nauczymy. Trzeba tutaj lat doświadczeń, powtarzania, więc stąd moje kursy, które pokazują dokładnie na filmach, co robię, jak robię, jak myślę w trakcie rysowania. Myślę, że to jest odpowiednia forma, a nie książka. Ale stworzenie takich książek właśnie krok po kroku, jak zrobiliśmy te posty na Instagramie, zapraszam, kto nie widział, żeby przejrzeć, mam na Instagramie tutoriale krok po kroku rysowania. Rysowaliśmy renifery, rysowaliśmy bałwana, rysowaliśmy, jeszcze nie robiłem tutoriali o zwierzakach typu pies, kot, ale będą. I pomyślałem, że możemy właśnie zrobić takie książeczki, słuchajcie, to by mogło wypalić, mogłoby to dobrze wyglądać, mogłoby to dobrze wyjść, mogłoby to odnieść taki efekt, że udałoby wam się to powtórzyć, czy udałoby się to w zasadzie każdemu powtórzyć. Krok po kroku, step by step, od najprostszych kształtów, od najprostszych brył, jak najprościej zaczepić dany temat, żeby on krok po kroku w kilku takich pięciu, sześciu, siedmiu krokach wyszło tak, jak u mnie to wychodzi, żeby to było zabawne, żeby to było przyjemne. Co ciekawe, jak widzicie, to są takie proste rzeczy. Tu już żyrafa fajnie nam wygląda, ale e, cofnijcie sobie do początku tego filmu i zobaczcie, z jak prostych kształtów ona weszła po kolei, po troszku, krok po kroku. E, dochodzimy do takiego fajnego zwierzaka, który się fajnie do nas uśmiecha, który jest super, który można sobie narysować w książce, w zeszycie, na kartce, można sobie narysować na serwetce, można narysować na imprezie. Nawet takiego zwierzaka, słuchajcie, można, bo to jest kilka kroków tylko do zrobienia i można takiego zwierzaka nauczyć się na pamięć rysować nawet. Nie zajmie wam to dużo czasu. Jesteście w stanie później zaskakiwać znajomych na imprezie, rysując takie przeróżne zwierzaki, które naprawdę wyglądają bardzo sympatycznie, uważam. Więc myślę, że taki e-book miałby ręce i nogi i nad nim sobie popracuję. Mam już kilka, słuchajcie, takich przygotowanych stron do tego e-booka. Pojawią się w tym e-booku również te renifery, te bałwanki, które pojawiły się na Instagramie, ale z dodatkowymi wyjaśnieniami, z dodatkowymi smaczkami, żeby w tym e-booku było więcej niż jest na Instagramie. Oczywiście będą nowe postacie, będą nowe zwierzaki. Na razie planuję wydanie e-booka zimowego, czyli właśnie reniferki, bałwanki, fajne zimowe kotki, pieski. Zobaczymy, co w tym, w tym e-booku się znajdzie jeszcze. Jeszcze pracuję nad kilkoma pracami. To będą właśnie takie szybkie, zabawne postacie o zwierzaki, krok po kroku, na razie związane z zimą.
I na razie to będzie e-book. Chciałbym wydać to w wersji papierowej, myślę nad tym, ale muszę najpierw zobaczyć, czy w ogóle to się przyjmie, czy w ogóle to będzie miało ręce i nogi, czy w ogóle Wam się to spodoba. Jeśli tak, to nie tylko to będzie e-book, chociaż e-booka oczywiście możecie sobie pobrać na telefon, na tablet, na, na komputer, możecie sobie wydrukować, kto ma drukarkę, nie ma problemu i krok po kroku to rysować. Natomiast myślę, że wersja papierowa też będzie fajna, bo nie wszyscy jednak mają możliwość. No z telefonu nie zawsze wszystko można obejrzeć. Zatem, no zobaczymy, czy to wyjdzie. Dajcie znać, czy to pomysł jest fajny, czy nie. Jeśli ta wersja zimowa by się przyjęła, Wam by się podobała, zobaczymy, to będzie taka wersja testowa. Już za kilka dni, myślę, szukajcie informacji. Pojawi się, szczególnie na Instagramie będę trąbił, czy w mailach. Na pewno tutaj też się pochwalę, jak stworzę. Dajcie znać, czy to jest dobry pomysł. Jeśli ta zimowa wersja z tymi zwierzętami, postaciami zimowo-świątecznymi przypadnie Wam do gustu, to pomyślimy właśnie potem nad kolejnymi różnymi tematami, różnymi zwierzakami, psiami, kotami, innymi bobrami. Jeszcze przed świętami, jestem pewien, ta wersja świąteczna wyjdzie. Uda się ją wypuścić właśnie w wersji e-booka. Mam nadzieję, że potem, jeśli to się przyjmie, to, to zrobimy wersję papierową, drukowaną. Dobra, kochani, tak na szybciutko, znaczy na szybciutko, no ponad dwadzieścia minut do Was nadaję. No ale ja tak mam, a ponoć lubicie mnie słuchać, więc na szybciutko taka informacja o moich planach i w tym szkicowniku też bym chciał zrobić, mam nadzieję, że uda zapełnić się cały szkicownik takimi różnymi fajnymi, szybkimi zwierzakami. A jeśli ktoś by chciał taki zestaw, czy dla siebie na święta, czy komuś na prezent, zostawiam Wam link do bezpośrednio do sklepu Koh-i-Nora, gdzie możecie taki zestaw zamówić. No i do zobaczenia w kolejnym tygodniu, w kolejnym odcinku, gdzie pokażę Wam kolejne fajnostki, co zamówiłem i co z tym zrobimy. Będzie super.